Na każdych szkoleniach menedżerskich osoby, które mają piastować funkcje kierownicze, uczone są tego, aby swoich podwładnych chwalić publicznie, a krytykować w cztery oczy. I ja myślę, że to jest w ogóle taka dobra zasada kontaktów międzyludzkich, bo wiadomo, że każdy z nas woli być pochwalony niż skarcony. Osoba, która jest publicznie pochwalona, prawdopodobnie będzie chciała się jeszcze lepiej zachowywać, dlatego że taka nagroda, słowna pochwała, bardzo często działa jak motywator. Natomiast osoba, która jest publicznie karcona, będzie się czuła podwójnie zawstydzona i w ten sposób do niczego dobrego nie doprowadzimy. Stąd pojawia się też problem na temat wszechobecnych opinii w internecie. Skończyły się te czasy, kiedy można było skorzystać z tak zwanej książki wniosków i zażaleń. W tej chwili każdy może opublikować to, co myśli o innej osobie bądź o innej firmie. I pozostaje pytanie, na ile te opinie są prawdziwe, a na ile są wynikiem wyłącznie danej chwili. Sama byłam świadkiem takiej sytuacji, kiedy firma oceniona na 5 przez wiele osób zaskoczyła swoim brakiem profesjonalizmu. Stąd od razu padło takie przekonanie, że te opinie chyba nie były wynikiem rzeczywistych pochwał klientów, tylko sprytnym zabiegiem marketingowym firmy specjalizującej się w pisaniu takich opinii. Etykieta też podpowiada: chwal publicznie, krytykuj w cztery oczy. Czy to znaczy, że nie możemy w żaden sposób oczekiwać naprawienia jakiegoś błędu bądź dostarczenia usługi czy produktu, który w pełni nam odpowiada? No nie, oczywiście, że nie. Ważne jest tylko, żeby odbywało się to właśnie w taki sposób dedykowany albo do danej sytuacji, albo do na przykład konkretnego zakupu. Niech to nie będzie wylewanie wszelkich frustracji poprzez internet, dlatego że bardzo często może być to po prostu niesprawiedliwe. Chwalmy publicznie, gańmy w cztery oczy. Na przykład taka sytuacja konkretna w restauracji.
Etykieta mówi, że jeżeli coś ci nie smakuje, to wcale nie musisz tego zjeść. Tyle tylko, że w sposób taki zupełnie niemy, sztućcami powiemy, że już dziękujemy, nie jemy danej potrawy. Zatem może zostać posiłek na talerzu, a my złączonymi sztućcami równolegle podziękujemy już za dany posiłek. Oczywiście osoba, która nas czy obsługuje, czy gospodarz, może nas zapytać, czy nam nie smakowało. Co wtedy? Proponowałabym, żeby jednak użyć tak zwanego białego kłamstwa, bo po cóż tworzyć negatywną aurę. Ale jeżeli jesteśmy w restauracji, to mamy prawo zareklamować dany posiłek, no bo przecież nabywamy pewną usługę czy produkt. Tylko jak to zrobić? Jeżeli jesteśmy w towarzystwie, nigdy nie krytykujmy publicznie. Odejdźmy od stołu, podejdźmy do kierownika restauracji i wtedy poprośmy albo o wymianę danego posiłku, bądź może anulowanie go. Nie róbmy tego w towarzystwie współbiesiadników. Dlaczego? Przecież innym współbiesiadnikom może wszystko smakować i obsługa odpowiadać, a kiedy będą świadkami krytyki, będą się czuły po prostu niezręcznie. Zatem zachęcam Państwa, że zanim wypowiemy jakąś negatywną opinię i też opublikujemy ją na przykład w internecie, abyśmy pomyśleli dwa razy, bo przecież złe, negatywne myśli, negatywne słowa tworzą negatywne wydarzenia.